Teraz to, a teraz quiz tenisowy. Prosta rzecz. Michał, chodź znowu. Chodź jeszcze. Wybieramy teraz człowieka, który zada pytanie. Wybieraj jakiegoś tam. Mieszaj. A, weźmiemy ci, żebyś nie musiał. Sięgać. Trzymaj. Tych innych też wrzucimy. Dobra.
Tadeusz Gęba.
Tadeusz Gębuś zadaje pytanie tenisowe. A teraz piątka do odpowiedzi. Tak jak w pierwszej klasie podstawówki. Piątka.
Te same.
Teraz piątka. Wyciągaj piątkę. Wymyślaj sobie pytanie jakieś. Roman Lisak.
O, o, będzie szampan, dawaj szampana.
Klaudia Witas.
O.
A teraz damy Michałowi poczytać. Przecież ja piszę jak...
No właśnie.
Stanisław Popielarz.
Ej. Jeszcze dwie osoby.
Ewa Bąk.
No nie. Mama, mama. I ostatnia osoba.
Uwaga, bo...
Czesław Bodzionek.
Nie musiałem odpowiadać. Okej.
Dawaj tego szampana.
Tadeusz, zadajesz pytanie. Kto zna odpowiedź, podaje rękę, podnosi rękę. My będziemy wiedzieć, kto był pierwszy i ma prawo pierwsze odpowiedzi. Szybko jakieś pytanie.
Kto wygrał U S A Open mężczyzn?
Kiedy? Kiedy? Okej, Roman. Dobra. Proszę. Chodźcie też do zdjęcia tu na środek. Cała trójka, zadający, odpowiadający. Idźcie tam. Okej. Brawa.
No nie ma.
Pytanie, quiz.